Wiesz, ja chciałbym jeszcze, żebyśmy porozmawiali o wolności w sensie psychologicznym. My mało mówiliśmy o nieświadomości. Będziemy o tym mówić dużo, ponieważ druga część cyklu, tu nawet mój znajomy powiedział, że nie przedstawiasz dróg wyjścia z tego wszystkiego, z tej gmatwaniny.
Mhm.
No, nie przedstawiam dróg wyjścia, bo najpierw chcę pokazać, jak sytuacja jest bardzo zagmatwana. Bardzo. Wielowarstwowo, wiele tendencji sprzecznych w nas, biologicznych, duchowych, demonicznych, tak jak mówiliśmy we wstępie, oddziaływuje na nas i żeby wiedzieć, jak się do tego wszystkiego dobrać, no to trzeba po prostu sobie zdać sprawę, co nami szarpie.
Mhm.
I o nieświadomości będziemy mówić później. Natomiast nieświadomość, czyli procesy psychiczne nasze, które działają automatycznie, no to jest jakieś 90% naszego jestestwa. No może jestestwa to za grubo powiedziane, w każdym razie naszej rzeczywistości psychicznej.
Znaczy tak się dzisiaj uznaje w psychologii, psychoanalizie.
Tak, jest to 90% naszej rzeczywistości psychicznej, prawda? Więc jeżeli to są procesy zautomatyzowane,
Czyli tak jakby to była góra lodowa, która wystaje ponad morze nieświadomości.
tak.
Tak się to określa. Mhm.
Góra lodowa, która wystaje, którą my widzimy, a która nie widzimy tego dołu, prawda?
Tak.
Ale my możemy to zobaczyć w jakiś sposób i no może nie dokładnie, ale możemy to zobaczyć. Możemy przejąć w jakimś sensie nad tym kontrolę. Ale dopóki tego nie widzimy, no widzimy tylko czubek tej góry.
Mhm.
I wydaje nam się, że to jest cały świat.
Mhm.
No i w związku z tym, skoro 90% procesów, czyli naszych działań w ogóle, jest zautomatyzowanych, no to co z naszą wolnością?
Nieświadomość, tak. Mhm.
Co z naszą wolnością?
Jaki jest jej status?
No myślę, że kiepski. Bardzo kiepski. Zgadzasz się ze mną?
No chyba tak.
I o tej wolności się tak strasznie dużo mówi. No jeszcze raz powtórzę, no jej jak gdyby nie ma, jest jej mało bardzo.
Mhm.
I czy ona jest taka w ogóle, Boże, myśmy jeszcze nie rozmawiali o tym, czy ona jest naprawdę aż tak ważna?
Mhm.
Jak myślisz?
Wolność.
Wolność, tak. W sensie jednostkowym, nie społecznym, politycznym, w sensie jednostkowym.
No to wiesz co, to zależy od punktu wyjścia, czy
Mhm.
ja mam zawsze taki kontekst dwóch rzeczy, czy człowiek żyje wiecznie, czy nie żyje wiecznie. Czy dusza ludzka żyje wiecznie, czy nie żyje wiecznie.
Mhm.
Dlatego, że jeżeli żyje wiecznie, to ta wolność ma znaczenie i ona się rozciąga w wieczność. Jeżeli jest tu i teraz, to może ona nie ma takiego istotnego znaczenia, ponieważ jesteśmy sobie tu i teraz i odbierajmy radość z tego tu i teraz.
To znaczy, wiesz, jeżeli ona jest wieczna, to w tej innej rzeczywistości ona na pewno istnieje. Bo to jest zupełnie...
Ta wolność.
Myślę, że tak, że ona jest zupełnie inna.
Mhm.
Wtedy jak gdyby nie ma czegoś takiego jak wchodzenie na czyjeś terytorium.
Mhm.
Więc mówimy w tej chwili o tej wolności tu i teraz.
Mhm. Mhm.
Bo właściwie, wiesz, też myślę sobie nieraz, że ta wolność, to nasze takie pragnienie miłości właśnie wynika z tego, rodzi się z tego poczucia, że właśnie wieczności w nas.
Mhm.
Czy, tak, potrzeba wolności.
Potrzeby. Potrzeba wieczności.
Potrzeba wieczności, potrzeba wolności wynika z potrzeby wieczności też.
Mhm.
I załóżmy, że ta wieczność istnieje, no to automatycznie my mamy dostęp jakiś do tej wieczności, prawda? Więc jak mamy dostęp do tej wieczności, to wiemy, że istnieje wolność też.
Dlaczego mamy dostęp do wieczności? Jaki mamy dostęp do wieczności?
Jeżeli jesteśmy istotami duchowymi, to na pewno mamy dostęp do wieczności.
Mhm. Bezczasowości? Czy tu chodzi o bezczasowość?
Oczywiście, no. O, to jest następny problem.
Istnienie w bezczasowości.
Bo to jest pytanie, czy wieczność polega na tym, że to jest czas nieograniczony, bez granic jak gdyby, czy to jest bezczasowość?
Mhm.
I myślę, że to jest bezczasowość.
No jest jakaś iluzja w naszym życiu. Ona jest kontrolowana przez na przykład wschód i zachód słońca, prawda?
Aha.
Czym jest czas? Natomiast tak jak mówiliśmy o ekstazie, w niej znajdujesz brak czasu właściwie, prawda?
Mhm.
O tym rozmawialiśmy.
Tak.
Czyli istnieje przestrzeń, w którym w ogóle świadomość mogłaby być w bezczasowości.
Tak. I to jest, wiesz, jeżeli byśmy weszliśmy na taki poziom religijny czy transcendentny, to być może dlatego jesteśmy uwikłani w ten świat ziemski, że po prostu się nudziliśmy. <laughs> Po prostu było tak doskonale, tak fajnie i tak, wiesz, no właściwie idea wielkiego wybuchu. Teraz pytanie, czy idea wielkiego wybuchu zrodziła się z nauki, czy zrodziła się z zakotwiczonego w naszych sercach gdzieś poczucia bezczasowości, prawda?
Mhm.
Że był ten jeden punkt Z wielką potencjalną energią, a tam nie było czasu i nie było przestrzeni.
Mhm. Mhm.
Czyli można powiedzieć, że też ukojenie takie duchowe jest no, fantastyczne, no ale no, ciągle fajnie i fajnie i fajnie i fajnie.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kurczę, coś by warto było zmienić, prawda?
To trochę może się kojarzyć z potrzebą rozwoju, prawda?
Znaczy, wiesz, ty...
Stałe ukojenie jakby nie daje rozwoju.
Aha.
To przeszkoda daje rozwój, tak?
Ale wiesz, to ukojenie jest... To znaczy w myśleniu takim ziemskim, bo z drugiej strony, jeżeli w myśleniu transcendentalnym, to myślę, że to ukojenie właśnie jest formą doskonałości. Że doskonałość polega na ukojeniu i na bezczasowości.
Mhm. No tak, tak. Mhm.
Ale jest nudno.
Jest nierozwojowo, ja bym powiedział.
Ale my jesteśmy rozwinięci, byliśmy w najwyższym punkcie w ogóle rozwoju.
Mhm. Mhm.
I z tego najwyższego punktu rozwoju, który był bezczasowy i bezprzestrzenny, zrezygnowaliśmy.
A może nie byliśmy w tym najwyższym punkcie. W każdym razie.
Ale dążymy do niego, wiesz, no to, ale to znowu paradoks, prawda, że bo to wiesz, różne koncepcje, gdybyśmy zaczęli mówić o różnych koncepcjach religijnych, prawda?
Mhm.
Więc jednak w tych religijnych koncepcjach różnych jest coś takiego, że jednak na początku byliśmy w jakiś sposób doskonali.
Mhm.
Czyli powiedzmy w koncepcji tej judaistycznej, to byliśmy, może my nie byliśmy sami doskonali, ale byliśmy w doskonałej komunii z Bogiem, byliśmy w raju i tak dalej, prawda?
Tak, rozumiem. Mhm.
W systemie takim hinduistycznym czy jogicznym z kolei, no to my jesteśmy cząstką jak gdyby boskości, tego bytu, tego ducha, który jest doskonałością, prawda?
Mhm.
I my jak gdyby byliśmy doskonali.
Mhm.
I z
Tak. To nie trzeba tego nawet rozwijać teraz.
jakichś przyczyn, no w systemie judaistycznym jest to, że po prostu chcieliśmy
Zstąpiliśmy na ziemię, czyli zostaliśmy zesłani na ziemię.
poznać dobro i zło, że chcieliśmy mieć właśnie możliwość wolności wyboru, prawda?
Mhm.
Taka jest koncepcja. Nie wiem, czy ona jest prawdziwa, czy ona jest logiczna, ale czy jest prawdziwa?
Mhm.
No bo właściwie po co mieć wolność wyboru, jeżeli jesteś szczęśliwy?
Mhm.
Po co ci właściwie umiarkowana wolność?
Po co cokolwiek, nie?
Po co cokolwiek? Po co cokolwiek, jeżeli jesteś szczęśliwy, jesteś ukojony? Może właśnie jest nudno.
Dziękujemy bardzo.
Dziękujemy.